Cześć, z tej strony Kacper z Rykowiska. Mamy dzisiaj dziewiąty sierpień i zaczynamy pierwszy zbiór papryk. Głównie odmiany Acidolma i Cayenne Yellow. Będziemy robić sos śliwka on the beach. W tym roku będą dwie wersje. Będą różnić się pomiędzy sobą stopniem ostrości i śliwkami, które wykorzystamy, ponieważ śliwka węgierka jeszcze w tym momencie jest niedojrzała, ale śliwka odmiany Victoria jest już dobra do zbioru. Zaraz Wam ją jeszcze pokażę. W tym momencie jest już większość zebrana, bo już właśnie baza na sos z blenderowanych śliwek już się gotuje. No i teraz czas właśnie na ostrość w postaci naszych papryk. Bardzo smaczne śliwki, soczyste, niesamowite. Mam też kilka nasadzeń młodych, aby powiększyć ilość śliwek. Sporo papryk odmiany Acidolma jest już właśnie wybarwionych. Cayenne Yellow trochę mniej, ale właśnie na ten, tą pierwszą partię sosu myślę, że spokojnie znajdziemy tutaj te kilka kilogramów. Myślę, że siedem osiem kilogramów spokojnie wystarczy. Zresztą zaraz jak te zerwę owoce, to za tydzień pojawią się kolejne. A tutaj Cayenne. Już pierwsze owoce są. Także krótki filmik, bo nie będę przedłużał. Jak widzicie, spore wzrosty papryk. Nawet tutaj w tym miejscu na dole, gdzie zawsze był problem z przyrostem tej masy zielonej, w tym roku już jest bardzo fajnie. Także będę dalej podkręcał parametry, no oczywiście naturalnie tej ziemi. Pozdrawiam, mam nadzieję, że u Was też już jakieś zbiory były. Może jeszcze ciekawostka na koniec, bo już się nam wybarwia tutaj Sugar Strip Stripey, Sugar Rush Stripey chyba, czy coś takiego. Czyli taka dosyć nowa odmiana, ciekawa, przede wszystkim jeżeli chodzi o wygląd, bo wybarwia się ostatecznie, te owoce wybarwiają się w takie paski czerwone. Tu już troszeczkę widać te paseczki. Mam chyba dwa albo trzy krzaki. Tam mam jeszcze chyba jeden tej odmiany. No to tyle. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia wkrótce.